Hej, siemano, witam was, ja jestem Divioner, a to jest e, taka informacja ogólna dla widzów, moich wszystkich, e, każdego jednego z osobna. E, otóż jeżeli ktoś miał taki problem, że po prostu nie widzi, jak e, wrzucam jakiś film, udostępniam publicznie czy coś w tym stylu, to aby usprawnić e, informowanie o tym, że jakiś film przesłałem, proponuję sobie wejść w subskrypcję. Tutaj mamy takie opcje ogólne i e, ustawić mnie, na przykład tak jak ja mam tutaj trzydzieści dziewięć mata, e, ustawione mam, że e, pokazuje mi aktywność tylko przesłane filmy. Możecie ustawić całą aktywność, ewentualnie, no tak, całą aktywność i od czasu do czasu i kliknąć to i informacja przychodzi o cała aktywność. O, tak jak mam ubory, już sprawdziłem, mam ubory zaznaczone, całą aktywność, do tego to sobie zaznaczę i e, dostaję informację na maila, że mm, Bora wrzucił sobie film, udostępnił publicznie. Czyli jest to dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś chce być na bieżąco ze wszystkimi e, odcinkami z e, moich serii. Tak więc polecam właśnie zaznaczyć sobie tę opcję. No i mam nadzieję, że jakoś to usprawni e, całokształt. Tak więc z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się. Strzała!